Wcześniej to była bardzo ciężka praca w Warszawie. Byłem doradcą finansowym. Chodziłem w garniturze do pracy, w krawacie. Codziennie były operatywki nudne, jak to trzeba dużo pieniędzy zarabiać, kredyty sprzedawać, fundusze i tym podobne rzeczy. Sama sprzedaż nie była zła i praca z klientem była super, natomiast codzienne chodzenie w takim uniformie i należenie do jakiejś dużej korporacji, no to nie było to, co dawało szczęście na dłuższą metę.
Byłem PM-em, project managerem w branży IT w dwóch sporych spółkach. Powróciłem na Podlasie, bo raz miałem dosyć pracy w korporacji, a dwa, no, jak byłem w Belgii, tak pozytywnie wspominałem te dzieciństwo, gdzie non-stop przebywaliśmy rowerami w lasach, bawiliśmy się i ta zieleń jest naprawdę czymś, ta natura jest czymś, co mnie bardzo mocno przyciąga.
Pierwszy taki impuls to był program telewizyjny, gdzie zobaczyłem, że może funkcjonować taki w ogóle mały browar. Mówię, niemożliwe, jeden facet, mówię, tam nosi te beczki tutaj, to... A może po prostu to był tylko jedna osoba w tym browarze pokazana, <laughs> ale mi się spodobało. Później zacząłem właśnie też w międzyczasie, jak już warzyłem piwo w domu, uczyłem się w zasadzie tego, to zacząłem szukać informacji, czy w ogóle taki browar jest w zasięgu w ogóle ręki. Mówię, jak coś takiego zrobić i pierwsze informacje, jakie znalazłem, no to te koszty były jakieś olbrzymie i ciężko mi było sobie to wyobrazić, że można coś takiego zrobić. Jak już się pojawił browar Artezan, bo oni byli pierwsi, no to mnie przekonało, że można spróbować.
Pamiętam taką bardzo fajną sytuację, kiedy rodzice wracali z wizyty u siostry w Belgii, przywieźli mi wtedy do Poznania taki malutki prezent. Dostałem Leffa, belgijskiego blonda, Duvel'a, Belgian Golden Strong Ale'a i Chimeya niebieskiego dubla. I z tymi piwami pojechałem do kumpla, żebyśmy mogli sobie zrobić taki panel sensoryczny. I w momencie, kiedy wyciągam te butelki, kumpel taki z potężnym uśmiechem mówi mi: ty stary, ale ja te same piwa uwarzyłem. I miał to w lodówce. I wtedy zrobiliśmy porównanie trzech piw w tym samym stylu. Przemysł belgijski versus piwowarstwo domowe polskie. Te wszystkie piwa domowe były bardziej treściwe, były bardziej aromatyczne. No i sobie pomyślałem, kurczę, jeżeli Piotr warzy, to spróbuję ja również. No a potem to już było ostro, nie?
Jak mówię ostro, to potrafiłem piątek, sobota, niedziela, każdy dzień uwarzyć jedną warkę, brać urlopy, żeby ważyć warki, symulować choroby, żeby ważyć warki. <laughs> To było ekstremalne. W pracy jako PM szybko ogarniałem to, co musiałem ogarnąć. Dziękuję, temat zamknięty, fora, angielskie, polskie, francuskie i education, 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 warki, warki, warki. I wszyscy w bloku się zastanawiali, o co chodzi z tym gościem, który non-stop chodzi z butelkami, <laughs> piwnica, góra, piwnica, góra.
W piwie rzemieślniczym mnie najbardziej w ogóle do tej pory fascynuje, że coś robię takiego namacalnego, że wytwarzam produkt, który mogą inni ludzie skosztować, mogą się ucieszyć albo nie ucieszyć, smakować, nie smakować, ale że wydaje mi się, że robię właśnie w ten sposób coś ważnego. To mi się to kojarzy cały czas z wypiekaniem chleba. Jakoś chleb jakoś może nie do końca byłby po mojej myśli, bo tam trzeba w nocy jakoś pracować, rano bardzo wstawać i tak dalej. Ale piwo jest podobne i też takie mam wrażenie, że się uszczęśliwia ludzi, samego siebie. No i jest to taka, mimo że sama praca jest trudna i są skomplikowane receptury, dużo trzeba mieć wiedzy i tak dalej, ale sama taka, pociąga mnie ta prostota tego, że mogę coś wytworzyć. Może twórca to górnolotne będzie, ale faktycznie to mnie jakoś tak nakręca tworzenie.
Chciałbym stworzyć browar, gdzie na eksporcie mógłbym udowodnić, że w Polsce możemy robić bardzo dobre rzeczy.